Ostałowska zdradziła sekret swojej metamorfozy. Zrzuciła kilogramy dzięki jednej prostej regule. Dominika Ostałowska pojawiła się w studio Świata Gwiazd. W rozmowie z Mateuszem Szymkowiakiem wyjawiła, jak udało jej się uzyskać tak fantastyczną sylwetkę. Co było sekretem do zrzucenia kilogramów? Dominika Ostałowska. Kariera, życie prywatne. Dominika Ostałowska to nazwisko, które na stałe wpisało się w krajobraz polskiej kultury. Choć przez wielu kojarzona przede wszystkim z serialową Martą Mostowiak z M jak Miłość, jej aktorski dorobek jest znacznie bogatszy i bardziej zróżnicowany niż może się wydawać telewidzom przyzwyczajonym do domowej codzienności fikcyjnej Grabiny. Ukończyła Warszawską Akademię Teatralną i przez lata związana była z czołowymi scenami stolicy, Teatrem Ateneum i Powszechnym. W teatrze czuje się jak ryba w wodzie, w kinie, jak artystka z misją. Na dużym ekranie pojawiła się między innymi w takich filmach jak Łagodna, Tam, gdzie żyją Eskimosi, czy Warszawa, za które zbierała nagrody i uznanie krytyków. Nie goniła za popularnością, a jednak ją zdobyła, nie poprzez skandale, lecz autentyczność. Prywatnie, jak większość ludzi z show biznesu, nie uniknęła medialnego szumu. Jej życie osobiste, choć z pozoru skromne i poukładane, wzbudzało zainteresowanie. Była związana z aktorem Hubertem Zduniakiem, z którym ma syna Huberta. Ich związek, choć trwał blisko dekadę, zakończył się rozstaniem. Późniejszy związek z reżyserem Mariuszem Malcem, związanym wcześniej z inną aktorką z M jak Miłość, także stał się pożywką dla kolorowych gazet. Mimo to, Dominika konsekwentnie broniła swojej prywatności, pokazując, że życie uczuciowe nie musi być przedłużeniem scenariusza. Nieraz mówiła o trudnych momentach, o stresie, przemęczeniu, problemach zdrowotnych. Jej serce biło nawet ponad 200 razy na minutę i nie była to przenośnia. To był znak, że musi zwolnić. I zrobiła to z godnością, nie dramatyzując, ale stawiając granice. Zniknęła na moment, by wrócić silniejsza, choć niekoniecznie głośniejsza. Metamorfoza Dominiki Ostałowskiej. Kiedy Dominika Ostałowska zaczęła pojawiać się rzadziej na ekranie, media z miejsca zaczęły spekulować, czy coś się dzieje, czy to kwestia zdrowia, czy może wieku, czy przytyła.
Bo w naszym nadmiernie sfokusowanym na wygląd społeczeństwie, kilogramy kobiety publicznej są sprawą narodową. Ostałowska przez lata mierzyła się z tym, co dla wielu kobiet jest bolesne i wyjątkowo intymne, z niechcianym przyrostem masy ciała i społeczną presją, by wyglądać tak jak kiedyś. A przecież czas płynie, i dla niej, i dla nas. To jednak nie przeszkodziło tabloidom w bezlitosnym pastwieniu się nad jej sylwetką. Część portali bez większych skrupułów pisała o utraconej figurze, sugerując, że aktorka już nie ta. Inni, jak to zwykle bywa, natychmiast po jej powrocie w odmienionej formie okrzyknęli ją królową metamorfozy. A jaka była prawda za tą przemianą? W rozmowie ze Światem Gwiazd Ostałowska wyjawiła prawdę. Dominika Ostałowska o utracie wagi. W rozmowie z Mateuszem Szymkowiakiem w studio Świata Gwiazd Dominika wyjawiła, że na początku wcale nie chodziło o to, by zrzucić zbędne kilogramy. Jej droga do smukłej sylwetki zaczęła się od problemów zdrowotnych, które pojawiły się jeszcze w czasach pandemii. No właśnie, a propos, jakieś się pojawiły reklamy w ogóle dziwne, wykorzystujące moją osobę, fałszywe oczywiście i piszą do mnie widzowie, więc skorzystam z okazji, żeby powiedzieć, że to nie dzięki jakimś szejkeom, które są tam reklamowane. Generalnie ja nie jestem dietetykiem, nie chcę nikomu niczego polecać, bo coś, co zadziałało na mnie, niekoniecznie musi zadziałać na kogoś i nie chcę też, żeby ktoś sobie jakąś krzywdę zrobił. Ja bardzo się skupiłam na diecie niskowęglowodanowej i przyznam szczerze, że nie wzięło się to nawet w pierwszym momencie z chęci odchudzenia, tylko z powodów zdrowia. Mnie dopadły jakieś takie problemy, właściwie trochę nie wiadomo, gdzieś stwierdzono jakieś choroby odkleszczowe, ale padały też sugestie o autoimmunologii. Brałam antybiotyki długo, przez 4 miesiące i jeszcze sugerowano, żebym dłużej je brała, natomiast ja niestety czułam się coraz gorzej i postanowiłam trochę inaczej podejść do tematu. Jak wyznała aktorka, zostało jej zasugerowane, że pewnego rodzaju diety nie wspomagają rozmnażania się bakterii w organizmie. Skutkiem ubocznym walki o zdrowie było właśnie zrzucenie nadprogramowych kilogramów.
Tam też już mi sugerowano dietę, która właśnie nie jest specjalnie przychylna bakteriom, w związku z czym zaczęły się moje jakieś takie ruchy w tym kierunku, żeby się na tym skupić. Potem zaczęłam się wgryzać w temat i zaczęłam widzieć, że jeśli chodzi o mnie, to naprawdę pomaga. Natomiast pierwszy etap schudnięcia to była po prostu choroba, jakoby właśnie ta odkleszczowa. Ja robiłam badania, ale to też jest bardzo trudne do określenia, bo podobno są też przeciwciała, które mogą się pojawić przy chorobach autoimmunologicznych. Dużo było dla mnie niewiadomych. Wszystko się zaczęło jeszcze w okresie COVID-u, więc był utrudniony dostęp do lekarzy, ja zaczęłam na własną rękę próbować się dowiedzieć, jak sobie pomóc i stwierdziłam, że to mi bardzo pomaga. I też dużo suplementacji, która wzmacnia organizm, do teraz, cały czas. Rzeczywiście stwierdziłam, że taka dieta, właściwie keto, to jest dla mnie rozwiązanie. Nie da się ukryć, że dieta zadziałała wspaniale, bo Ostałowska wygląda cudownie uśmiechnięta buźka. Co jeszcze wyjawiła? Zapraszamy do obejrzenia całego materiału.